Dobry, mąż w domu?
Tak, jest na górze.
To wstawia wodę na kabinę i go woła. Musimy porozmawiać, bo jest problem z weselem. Serwus.
Witam. Co to takiego się stało?
No to ja już wyjaśniam, co się stało. Stało się to, że ja żem nie wiedział, że ja mam takie duże rodzinę. Co to jest za dodatkowe siedem osób?
Kamerzysta, grajki i fotograf.
I co, ja za nich mam płacić normalnie jak za gości? A jak ja komuś tę pralkę reperować, to mnie ktoś daje obiad z pięciu dań? No w dupach się już chyba poprzewracało. pięćset złotych za talerzyk, a ja będę dodatkowo siedem osób, żeby o, orkiestra z kamerzystą się nachlali mnie to niedoczekanie moje.
No ale z tych siedmiu osób i tak cztery wzięliśmy na siebie, a trzy do pana dopisaliśmy, żeby pan stratny nie był.
No ale to może nie pan będzie decydował, czy mnie się rodzina powiększy o trzy osoby, co? Panie, to przecież ja też jestem człowiekiem, no będzie ten y, wiejski stół, to se podejdzie, zrobi se kanapkę z jaką tam kiełbasą, salcesonem, czy se złapie jakiej kaszanki, ogórka, no to mam wyrzucić, to niech se przecież człowiek zje. No ale nie, że ja mu obiad będę fundował. Nie dawać im żadnego jedzenia, oni do roboty przychodzą, a nie się bawić. A tu zaraz flaszkę się im postawi i co? Zaraz będzie co chwilę. Idziemy na jednego i tak dalej, sobie będą przyśpiewywać. Oni lepszą biesiadę tam będą mieli niż nie jeden gość przy stole. Byli żeśmy dwa lata temu na weselu od strony żony. To kapela się tak nachlała, że radio trzeba opuszczać. A w nocy w radiu jakieś tam straszne historie, tam Pospieszalski czy ktoś tam opowiadał, to, to ludzie się bali z sali wyjść, bo ciemno i że, że je du duchy ich tam pozeżrywają. Panie kochany, weź tam mi nawet takich głupot nie mów ta. A wam w robocie wyżywienie dają?
No nie.
I tyle w temacie. Kanapek niech se narobią, jakieś tam wody, napojów im dać, no żeby tam nie, nie, mieli siłę, co tam popić i basta. Dobra, to to mamy ustalone, tak?
No tak, czyli księdza też wykreślić raczej z listy, co?
Szybko się uczysz, Rysiu.